Szanowni Państwo, prezentujemy Państwu efekty osiągnięte przez gminy, które realizowały program w ramach środków unijnych pod nazwą Poprawa spójności przestrzennej, społecznej i kulturowej Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego poprzez rewitalizację. Jedną z zasad polityki rozwoju społeczno-gospodarczego w ramach Unii Europejskiej jest współdziałanie w partnerstwie na wszystkich szczeblach administracji. Zasada ta legła u podstaw utworzenia Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego, w którym partnerstwo zawiązało miasto Lublin z 15 gminami sąsiadującymi z okolicą. W ramach zawiązanego partnerstwa realizowane były m.in. zintegrowane inwestycje terytorialne, wynikające ze zdiagnozowanych i spójnie powiązanych potrzeb poszczególnych gmin obszaru. Wspólna praca samorządów od początku przygotowania do realizacji zaplanowanych inwestycji zaowocowała lepszym poznaniem problemów, wymianą doświadczeń i dobrych praktyk oraz zwiększeniem efektywności zaplanowanych rozwiązań. Jednym z zadań podjętych przez 8 gmin Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego była realizacja projektu Poprawa spójności przestrzennej, społecznej i kulturowej Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego poprzez rewitalizację. Wybrane w poszczególnych gminach obiekty i przestrzenie zdegradowane poddano przebudowie, adaptacji i nadano im nowe funkcje, zgodnie z celami określonymi w projekcie. Gmina Jastków podjęła się funkcji lidera tego projektu, biorąc na siebie trudne zadanie koordynacji działań i rozliczeń w ścisłej współpracy z Urzędem Marszałkowskim. Efekty zrealizowanego projektu w poszczególnych gminach są imponujące. Prezentujemy je Państwu w niniejszym filmie. Dodatkowo partnerstwo zaowocowało zdobyciem nowych doświadczeń i umiejętności wspólnego działania, co stanowi znakomity fundament do dalszej współpracy.
Gmina Piaski od dawna wie, że współpraca z partnerami przynosi nie tylko satysfakcję, ale przede wszystkim wymierne korzyści. Gminy, które różniło w zasadzie wszystko, musiały wspólnie wymyślić sposób, żeby zrealizować te zamierzenia, które mieszkańcy im powierzyli. W programie tym gmina Piaski zrealizowała dwa zadania. Dwa zadania, które miały na celu zrewitalizowanie obszaru zdegradowanego. Jest to wzgórze, na którym znajdują się ruiny zboru kalwińskiego, powszechnie w Piaskach znane jako Kościelec, oraz teren dawnej Ochotniczej Straży Pożarnej w Bystrzejowicach Drugich.
Zbudowaliśmy budynek Centrum Aktywności Lokalnej, który spełnia wiele bardzo ważnych społecznych zadań. Przede wszystkim znajdują się tam nowa siedziba biblioteki, znajduje się siedziba lokalnej grupy działania, znajdują się dwa place zabaw. Udało się przywrócić przede wszystkim te przestrzenie mieszkańcom, co było dla nas najważniejszym celem. W programie tym szczególnie ważna jest współpraca wszystkich samorządów i w tym miejscu należy podziękować wszystkim 7 partnerom: gminie Jabłonna, Nierzwica Duża, Jastków, Konopnica, Niemce, Lubartów. To, co udało się zrealizować dzisiaj, jest oddane wszystkim mieszkańcom nie tylko naszych gmin, ale także województwa lubelskiego. Mam nadzieję, wręcz jestem pewny, że wspólnie z tymi partnerami uda nam się w nowej perspektywie unijnej zrealizować jeszcze dużo więcej takich inwestycji, które będą odpowiadać na potrzeby naszych mieszkańców.
Gmina Jabłonna 2014 roku wchodzi w skład Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego. W ramach LOM-u realizowaliśmy projekt polegający na rewitalizacji centrum miejscowości Jabłonna Majątek. W ramach tego zadania zrealizowaliśmy 7 inwestycji, które obejmowały następujące zadania. Była to przebudowa remizy strażackiej mieszczącej się w miejscowości Jabłonna Majątek, w której zrealizowaliśmy zadanie polegające na świetlicy środowiskowej. W ramach tego zadania przebudowaliśmy remizę na potrzeby świetlicy. Powstało miejsce zarówno na porady prawne, jak i psychologiczne dla osób wykluczonych społecznie. Również w ramach tego zadania dziś funkcjonuje świetlica środowiskowa dla dzieci. W ramach świetlicy odbywają się zajęcia zarówno dla dzieci, jak i dla seniorów. W ramach kolejnego zadania realizowaliśmy dużą rewitalizację w centrum miejscowości Jabłonna Majątek, polegającą na budowie parku. Park ten znajduje się na miejscu byłego placu targowego. Jeżeli chodzi o to, co znajduje się w tym parku, mamy tutaj plac zabaw dla dzieci, jest siłownia zewnętrzna. Wykonaliśmy alejki parkowe, po których mogą się przechadzać nasi mieszkańcy. Park ten znajduje się w otoczeniu Urzędu Gminy w Jabłonnie, więc też tutaj mamy miejsca parkingowe, z których mogą korzystać nasi mieszkańcy. W ramach budowy placu targowego wykonaliśmy drogę dojazdową, asfaltową, która też jest obok parkingu, który stanowi miejsce obsługujące właśnie plac targowy. W ramach czwartkowych targów, w ramach rewitalizacji starego budynku Urzędu Gminy został zmodernizowany budynek z przeznaczeniem na pomieszczenia dla Biblioteki Publicznej w Jabłonnie. I tutaj mamy oprócz czytelni i sali głównej wypożyczalni miejsce właśnie spotkań dla mieszkańców. Kolejną z inwestycji polegającą na modernizacji dawnego budynku gospodarczego na miejsce spotkań dla mieszkańców w ramach funkcjonowania organizacji pozarządowych znalazł się budynek w parku, który obecnie będzie pełnił miejsce spotkań dla organizacji pozarządowych i tutaj z tego budynku będą między innymi korzystały kluby sportowe z terenu naszej gminy, jak i organizacja, która zrzesza seniorów na terenie naszej gminy. W ramach projektów miękkich, jeżeli chodzi o rewitalizację, zrealizowaliśmy też projekt dla osób wykluczonych społecznie i tutaj aż 50% osób w ramach tego projektu uzyskało miejsce pracy, czyli osiągnęło ten efekt związany z przebranżowieniem się i otrzymaniem nowej pracy.
Szanowni Państwo, mam dzisiaj przyjemność zaprezentować Państwu projekt realizowany przez gminę Lubartów w ramach Lubelskiego Obszaru Metropolitalnego, gdzie wspólnie z ościennymi gminami realizowaliśmy projekt. Mają Państwo dzisiaj okazję zobaczyć nasz budynek świetlicy wiejskiej w miejscowości Nowodwór. Ten obiekt łączy kilka funkcji, jest to świetlica wiejska, ale również biblioteka oraz remiza strażacka. Ten budynek, który tutaj wcześniej istniał, o mniej więcej zbliżonej powierzchni, nieco, nieco mniejszej, natomiast nie spełniający żadnych norm, no niestety był na tyle zużyty, że z nim już nie można było nic zrobić. Wobec tego postanowiliśmy wybudować od podstaw nowy budynek. Łączna jego powierzchnia to 468 m2. Składa się tutaj budynek świetlicy to 368 metrów, pomieszczenia dla straży pożarnej to 92 metry, około 60 metrów to pomieszczenia biblioteki, plus sala konferencyjna o powierzchni 200 metrów kwadratowych. Jak widzą Państwo, ten budynek łączy kilka funkcji, nie tylko Służy dla jednej części społeczności, no bo niestety w jakiś sposób się dzielimy. Jest tutaj zlokalizowana siedziba Straży Pożarnej właśnie w Nowodworze, Gminna Biblioteka Publiczna, jak również korzystają mieszkańcy, czy to poprzez istniejące tutaj stowarzyszenie, czy poprzez Koło Gospodyń Wiejskich. Także myślę, że mieszkańcom ten obiekt się podoba i będzie służył przez co najmniej kolejne 50 lat. Dziękuję bardzo.
Nazywam się Krzysztof Urbaś, jestem gospodarzem gminy Niemce. W ostatnich latach udało nam się z programów unijnych spójności wybudować dwa obiekty. Jeden z przeznaczeniem mieszkaniowym, gdzie są 4 mieszkania socjalne oraz świetlica. Mieszkania te pozwolą w sposób godny i bezpieczny mieszkać osobom, które wcześniej miały bardzo złe warunki, a świetlica również będzie takim obiektem, gdzie można będzie się spotkać, wymienić informacje, spędzić mile czas, tak aby to życie było jak na najwyższym poziomie. Jeśli chodzi o drugi obiekt, jest to Dom Kultury, łącznie z biblioteką w miejscowości Niemce, z siedzibą przy parku. Jest to kubaturowo dosyć duży budynek. Tu będą różnego rodzaju spotkania, szkolenia, uroczystości. Natomiast jeśli chodzi o bibliotekę, mamy jedną z większych bibliotek na terenie powiatu lubelskiego. Jest bardzo duży księgozbiór i te warunki, które w tej chwili mogliśmy stworzyć, wymagają już takiego szczególnego traktowania. Jest to na bardzo wysokim poziomie biblioteka. Dzieje się dosyć dużo. Pani dyrektor Renata Antoszek bardzo prężnie działa w tej bibliotece. Organizuje spotkania z młodzieżą, z dorosłymi, z seniorami. Pozwala to na integrację społeczeństwa szerokiej grupy naszej gminy Niemce. Myślę, że zadowolenie tu jest duże i my również cieszymy się, że udało nam się taki obiekt wybudować, stworzyć i zagospodarować. Dziękuję bardzo.
Gmina Strzyżewice w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych w partnerskim projekcie pod nazwą Poprawa spójności przestrzennej, społecznej i kulturowej w ramach Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego przez rewitalizację zrealizowała kompleksowy remont dworku Kołaczkowskich w Strzyżewicach wraz z zagospodarowaniem terenu wokół budynku i zakupem wyposażenia. Na parterze budynku pomieszczenia zajmuje Gminna Biblioteka Publiczna w Strzyżewicach. Czytelnicy mają do dyspozycji obszerną salę główną, w której znajdują się zbiory biblioteczne oraz wydzielony punkt obsługi. A dla najmłodszych czytelników przygotowana została sala warsztatowa do zabaw i spotkań edukacyjnych. Również na parterze budynku od strony zachodniej mieści się Gminny Ośrodek Zdrowia, w którym mieszkańcy gminy mają do dyspozycji od poniedziałku do piątku dostęp lekarza podstawowej opieki zdrowotnej. Na poddaszu zostały wygospodarowane dwie sale warsztatowe. W piwnicach budynku zostały przygotowane sale spotkań dla seniorów, organizacji i stowarzyszeń. Kompleksowo wyposażona kuchnia stanowi wspaniałe zaplecze dla warsztatów kulinarnych i zwykłych spotkań integrujących społeczność. Natomiast zagospodarowany teren wokół budynku służy nie tylko komunikacji, ale również poprzez aranżację małej infrastruktury parkowej zachęca do spacerów, rekreacji i wypoczynku. Bardzo dobrze oceniamy współpracę i dziękujemy za wspólne działania, dzięki którym rzeczywiście rewitalizacja Centrum Strzyżewic została przeprowadzona.
Gmina Niedrzwica Duża realizowała inwestycję Poprawa spójności przestrzennej, społecznej i kulturowej Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego poprzez rewitalizację. Było to działanie 13.8 Rewitalizacja Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych. To działanie obejmowało przede wszystkim wykonanie robót budowlanych. Te roboty budowlane polegały na utwardzeniu placów, chodników oraz drogi o powierzchni około 6000 m2, powstanie małej architektury w postaci ławek i stolików. Powstała również strefa aktywnego wypoczynku, gdzie zostały zainstalowane urządzenia do siłowni zewnętrznej. Wykonaliśmy granitową kulę, gdzie są zaznaczone kontynenty.
Mamy zestaw straganów, nasadzenia niskiej zieleni oraz sieci wodociągowej i kanalizacji deszczowej. W ramach tego zadania zakupiliśmy również mobilną scenę wraz ze sprzętem nagłaśniającym oraz oświetleniowym. Również udało się pozyskać namioty oraz ławki ze stolikami. Realizacja tego zadania przyczyniła się do tego, że Centrum Niedrzwicy Dużej całkowicie zmieniło obszar, który wcześniej był obszarem niejako zdegradowanym. Dzisiaj wygląda on zdecydowanie inaczej, jest miejscem zainteresowania naszych mieszkańców, spotkań, jak również aktywnego wypoczynku zarówno dzieci, jak i młodzieży, również osoby, które są osobami już w wieku takim dojrzałym, bardzo chętnie z tego obszaru korzystają.
Witam serdecznie Państwa i zapraszam do spaceru po gminie Konopnica w nowych obiektach, które powstały dzięki projektowi Poprawa Spójności Przestrzennej i Kulturowej Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego poprzez rewitalizację. Znajdujemy się dzisiaj właśnie w jednym z tych obiektów, w którym, jak widzicie Państwo, trwają zajęcia. Nasz klub seniora, część klubu seniora dzisiaj prowadzą zajęcia i robią wiosenne krokusy. Całe przedsięwzięcie, które powstało dzięki temu projektowi, zawarte jest nie tylko na tej działce, nie tylko w tym budynku, tylko w szeregu innych, o których w odpowiednim momencie Państwu opowiemy i oprowadzimy. Poprawa spójności przestrzennej Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego. Wspaniały projekt. Dzięki temu udało się nam zrealizować i rozbudowa, i przebudowa targowiska wraz z parkingiem na kilkadziesiąt samochodów, co w dzisiejszych czasach jest rzeczą nieodzowną. Udało nam się również odtworzyć po starym budynku Spółdzielni Usług Rolniczych całość infrastruktury wraz z nowo powstałymi mieszkaniami socjalnymi. Do tego również projektu dołączyła biblioteka publiczna, gdzie w tej chwili na parterze prowadzona jest właśnie filia Biblioteki Publicznej Gminy Konopnica. Oprócz tego ogromne przedsięwzięcie, bo w kształcie, kosztach ponad 4,5 milionowych, to jest budynek ZOZ-u, rozbudowa tego budynku, o również obiekt, który będzie służył naszym seniorom, a będzie tam swoją siedzibę miał dzienny dom pobytu dla seniorów z gminy Konopnica, oczywiście również gabinety lekarskie wraz z rehabilitacją. Aktualnie, nim siedli Państwo do swoich zajęć manualnych, to było również troszeczkę świeżego powietrza i przez godzinę spacerowali sobie z kijkami w ramach projektu, który realizujemy Z Fundacją Rozwoju Inicjatyw Obywatelskich. Projekt absolutnie społeczny, absolutnie ustawiony dla seniorów po to, aby poprawić im komfort codziennego życia, ale też i integrację, bez której w dzisiejszych czasach trudno już współżyć, żyć normalnie.
Gmina Jastków przystąpiła do partnerstwa z innymi gminami i miastem Lublin w lubelskim obszarze funkcjonalnym. Realizowaliśmy różne projekty partnerskie dotyczące potrzeb wspólnych naszych, zdiagnozowanych w naszych gminach, ale jednym z kluczowych projektów, bardzo ważnych również dla naszej gminy, był projekt pod nazwą Poprawa spójności przestrzennej, społecznej i kulturowej Lubelskiego Obszaru Funkcjonalnego poprzez rewitalizację. W naszej gminie po uchwaleniu planu rewitalizacji diagnoza wskazywała na to, że jest kilka takich obszarów. One nazywają się obszary zdegradowane, które należało poddać rewitalizacji, ale najbardziej takim obszarem palącym i potrzebnym były obiekty dawnej agronomówki, tak zwanej agronomówki i tak zwanej weterynarii, taki budynek poprzemysłowy. A z drugiej strony brakowało nam siedziby biblioteki, brakowało nam miejsca na świetlicę środowiskową, brakowało nam również takich pomieszczeń, żeby wesprzeć mieszkańców od strony prawnej, od strony doradztwa, od strony pomocy również weterynaryjnej, czy nawet takich miejsc brakowało nam, gdzie można się spotkać, rozwijać swoje talenty, twórczość, czy choćby działalność społeczną. I rewitalizacja tych obiektów, które w obszarze zdegradowanym postanowiliśmy wyremontować, zmodernizować, pozwoliła na osiągnięcie tych funkcji. Były to trzy obiekty. Jeden obiekt to budynek typowo gospodarczy, garażowy, służący jako zaplecze do tego budynku poprzemysłowego, tej dawnej weterynarii, gdzie będą przechowywane różne sprzęty, różne materiały służące obsłudze również tych obiektów. Ale najważniejsze funkcje zmienione w tym budynku to 4 mieszkania socjalne, które już w tej chwili zostały zasiedlone. Te mieszkania służą potrzebom naszych mieszkańców, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji życiowej. A jednocześnie na parterze tego budynku zlokalizowane są różne funkcje, bardzo różne funkcje dotyczące obsługi naszych mieszkańców. Po pierwsze znajduje się klub przedszkolaka, to jest oferta dodatkowa poza edukacją formalną przedszkolną dla rodzin, które oczekują wsparcia edukacji społecznej dziecka, gdzie się mogą spotykać. Klub w pełni wyposażony, prowadzony przez profesjonalną osobę. Pozostałe pomieszczenia to jest na przykład doradztwo prawne, pomoc opiekuńcza, pomoc kuratora sądowego, jeśli idzie o wsparcie rodzin objętych opieką pomocy społecznej, ale również możliwości wypełniania wniosków, możliwości wsparcia z zakresu potrzeb doradzania rolnikom choćby i również weterynaria, która świadczy usługi dla okolicznych rolników. Drugi obiekt to jest obiekt dawnej agronomówki.
w którym udało się pomieścić wszystkie funkcje, te, o których mówiłam, że brakowało tych funkcji w gminie Jastków. Przede wszystkim swoją siedzibę nową znalazła tutaj Gminna Biblioteka Publiczna. Cały poziom tego budynku został zajęty przez bibliotekę. Dodatkowo mamy pomieszczenie świetlicy środowiskowej, doskonale wyposażone, także dzieci mogą uzyskać wsparcie zarówno w zajęciach, zarówno w wyrównywaniu szans edukacyjnych, jak również wsparcie w uczeniu się funkcji gospodarczych. Same sobie przygotowują posiłki, same mają do wykonania jakieś obowiązki, ale jednocześnie też specjalistyczną pomoc, jeśli chodzi o proces edukacji, proces rodziny, wychowania, te funkcje społeczne. Dodatkowo tutaj mamy również pomieszczenia służące różnym sprawom gospodarczym jako zaplecze tych obiektów, czyli archiwum, czyli serwerownia. Obiekty są dostępne dla osób niepełnosprawnych, wyposażone w nowoczesne windy. W tej chwili już te obiekty funkcjonują, żyją. Bardzo cieszymy się z tego, że mogliśmy wykonać taki projekt w ramach wspólnego partnerstwa z 8 gminami.